Ciekawe, co jest dalej, co kryją słynne laboratoria, nad czym pracowali i pracują naukowcy, jakie przeszkody musieli pokonać po drodze, czy i kiedy popełnili błędy, gdzie są najbardziej tajemnicze miejsca na Ziemi. Poszukuję niezwykłych historii i przygód, by obrazem, doświadczeniem lub rekwizytem opowiedzieć o nauce i fascynującym świecie. Zapraszam na kolejne opowieści Wiktora. Do wykonania pierwszej sztuczki potrzebny jest obrus, no najlepiej jakiś bardzo luksusowy, ale ja zastąpię go gazetą. Jest równie dobra, a nie ma różnych zaszewek i haftów, wobec tego jest bezpieczniejsza. Potrzebna jest jeszcze porcelana albo kryształy. No, ja tutaj porcelany może nie będę miał, ale mam na przykład taką filiżankę, a przy okazji również naczynia, które mam po prostu u siebie, zatem są również wygodne i bezpieczne. Jak widać, wszystko zgromadziłem na stole. Do wykonania tej sztuczki potrzeba trochę siły i pewnej umiejętności. No to popatrzmy, co się będzie działo. No właśnie, nic się nie dzieje. Wszystkie naczynia zostały na stole. To w takim razie jeszcze raz, teraz pokażę to w szerszym planie. A więc mamy gości, dziękujemy im bardzo za spotkanie, cieszymy się ogromnie, że się zobaczyliśmy, ale dziś już dziękujemy Wam bardzo za spotkanie. Taka sztuczka na pewno wielu osobom się spodoba. Jak się to robi? A cała sztuka polega na tym, żeby szarpnąć ową gazetę albo obrus bardzo mocno, szybko, ale w dół. Niektórzy, kiedy szarpią obrus, to go podnoszą do góry, tak odruchowo, tak jakby chcieli go strzepnąć. Nie, trzeba go pociągnąć w dół, dzięki czemu wszystkie naczynia pozostaną na stole. Zapaliłem świeczkę na talerzyku, żeby nie nakapał ten wosk kolorowy i postawiłem przed tą świeczką butelkę. No, wydawałoby się, że jeżeli będę dmuchał teraz na świeczkę przez butelkę, no to nic z tego nie będzie. Po prostu strumień powietrza nie dotrze do tej świeczki. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Jak widać, w ten sposób świeczkę można zgasić. Dlaczego? A po prostu dlatego, że strumień powietrza otacza tę naszą butelkę i trafia z powrotem w świeczkę, która jest umieszczona za butelką. Zaskakujące. Skoro mamy już zapaloną świeczkę i ćwiczymy jej gaszenie, to zobaczmy, co się będzie działo, jeśli będę dmuchał przez na przykład lejek. No tutaj przygotowałem sobie taki zestaw, mam lejek, mam rurkę, no żeby łatwiej było mi dmuchać. I zobaczymy, co się będzie działo, jeżeli zbliżę ten lejek do świeczki. Mimo że dmucham, to płomień świeczki próbuje wejść do lejka. Jest wyraźnie wciągany do tego lejka.
No, zadziwiające. Oczywiście ci, którzy chociaż troszeczkę znają fizykę, to wiedzą, że tutaj po prostu jest mniejsze ciśnienie, ponieważ jest przewężenie pewnego rodzaju strumienia i wobec tego ten płomień świeczki usiłuje się dostać do środka, do tego pędzącego strumienia gazu. Kolejne zaskoczenie. Na stoliku mam już przygotowaną zapaloną świeczkę. Czy można w takim foliowym woreczku zagotować wodę? Woreczek jest taki najtańszy, jaki udało mi się kupić w sklepie. I spróbujemy, co się będzie działo. No po pierwsze do woreczka trzeba nalać tej wody. No. I woreczek umieszczamy nad świeczką. No i co? A no nic się nie dzieje. A dlaczego się nic nie dzieje? A dlatego, że ten woreczek po prostu, jak widać, nie przepala się. O, można powiedzieć, może to jest cudowny woreczek, może ja oszukałem, może jest coś w nim nie tak, ależ proszę zobaczyć. W takim razie teraz pokażę na zbliżeniu, o, na przykład brzeg tego woreczka. No widać wyraźnie, że woreczek się topi natychmiast. To dlaczego ten woreczek w takim razie nie topi się? A można, no może gdybym miał więcej cierpliwości, to mógłbym zagotować w nim wodę. Oczywiście wiele dzieci zna odpowiedź na tę zagadkę. Po prostu woda chłodzi woreczek. Woda odbiera ciepło, woreczek cały czas ma temperaturę taką, jaką ma woda. A woda nigdy nie przekracza temperatury 100 stopni. Natomiast woreczek topi się w temperaturze znacznie przewyższającej 200 stopni. No, można zobaczyć, że to naprawdę jest ciekawa sztuczka. A zatem widać, że gdybyśmy mieli więcej cierpliwości, to moglibyśmy taką wodę w tym woreczku zagotować. Przygotowałem balonik i pineski na tym talerzyku. Jak wiadomo, baloniki bardzo lubią pineski, a zwłaszcza lubią pięknie pękać. Zobaczmy, czy nasz balonik tak od razu pęknie, a może też wytrzyma. No, wszyscy mogą zobaczyć, że ten balonik nawet lekko naciskam, on w dalszym ciągu opiera się na tych pineskach. Może pineski są niedobre, a może to jakieś zaczarowane powietrze? Nie, to jest tak zwana sztuczka fakira. A polega na tym, że fakir nie leży na jednym gwoździu, tylko leży na wielu gwoździach. Tu mam około 100 pinesek, czyli cały nacisk tego balonika rozkłada się na 100 takich ostrzy, wobec czego żadny z tych ostrzy nie jest w stanie przebić tego balonika. Proste? Proste. Proszę tylko uważać, bo czasami, mimo że ta sztuczka jest bardzo prosta, ale czasem się nie udaje i wtedy mamy głośne bums.
Ale i tak chyba warto spróbować. Do szklanki nalałem wody. No, można powiedzieć, że nawet bardzo ciepłej wody, ale ta woda już nie wrze, co zresztą widać wyraźnie, jest normalna woda, trochę może cieplejsza niż zwykle. Nabieram trochę tej wody tu do strzykawki. No, nic się nie dzieje, jak widać, ale teraz popatrzmy, co się będzie działo, jak będę wyciągał ten tłoczek. I woda zaczyna gwałtownie wrzeć. Widać wyraźnie, jak wrze. Tak, czyli wrze woda, mimo że nie ma temperatury już 100 stopni. Dlaczego tak się stało? Woda wrze w temperaturze 100 stopni, ale pod normalnym ciśnieniem. Jeśli to ciśnienie obniżymy, to woda może wrzeć w niższej temperaturze. I tak na przykład na Kasprowym woda wrze w niższej temperaturze, a w jeszcze niższej woda wrze na przykład na Mount Everestie. I to jest bardzo, bardzo ważne zjawisko. Czyli pamiętamy, że temperatura wrzenia wody zależy od ciśnienia atmosferycznego.